Cześć, Aleksandra Wtorczak, a wraz ze mną Michał Wampir Pasternak, który musi się śpieszyć, bo wszyscy chcą z nim zrobić wywiad, bo jest wspaniały, boski i wygrany.
Znaczy, znaczy nie, no, chcę zrobić jak najwięcej wywiadów, a nie zrobić tylko tyle, ile mam e, założone, ze względu na to, że szanuję tu wszystkich i, i wiem, jaka to jest ciężka praca.
E, od razu ci powiem, że mieliśmy wywiad zrobić w hotelu, dlatego nie mam ze sobą prezentu od e, sponsora kanału Beryla, ale dostarczę ci go w hotelu.
Okej, super. Bo lubię prezenty.
Także, no widzisz, to dostaniesz ładny prezent. E, słuchaj, jak e, w tej walce, bo ona taka trochę wyrównana była.
Wyrównana?
Na, no na samym początku to tak nie, nie wiem.
Pierwsza runda, a później to już mi się wydaje, że było do jednej bramki.
No.
No nie wiem, może ja mam takie odczucia.
No potem, potem tak. Nie, potem tak, ale chyba przeważyłeś przede wszystkim tym, że ym, byłeś wyższy.
Nie wiem, nie oglądałem walki, musiałem zobaczyć walkę i wtedy mógłbym coś więcej na ten temat powiedzieć.
No i te haki, nie? Ale te haki to, bo to haki są, nie? Od dołu.
Tak.
No, no to, to naprawdę dobre.
Ale w ogóle miałem ich nie bić. Dopiero później, jak go trochę zmęczę.
Dlaczego?
Miałem bić na początku tylko i wyłącznie proste ciosy ze względu na to, że jestem wyższy.
Do piosenki jakiej fajnej wychodziłeś.
Tina Turner.
No. Dodałam na Insta.
Klasyk.
E, właśnie jak wychodziłeś. E, słuchaj, Michał, e, <laughs> mówiłeś tam w poprzednim wywiadzie, że znowu e, Alan. Kolejna walka.
No tak. Mm, w K jeden. Później trzecia walka na zasadach Pride. Ojej. Piękna trylogia, tak.
Right? Ale nie obawiasz się o zdrowie?
Kwiecińskiej? Nie, w ogóle.
Tak.
Ja mu chcę zrobić krzywdę, tak jak powiedziałem. On chce zrobić krzywdę mi, ja jemu. Jeszcze jak możemy na tym parę groszy założyć, za, zarobić, to będzie fajnie.
I po, no dobra, trylogia z Kwiecińskim i potem co, Tyburski znowu?
Nie wiem, no to wiesz, tak ciężko też jest mi mówić. Ja nie jestem z tego typu zawodników, że teraz będę mówił, że ja zawalczę z tym czy z tamtym. O tym decyduje federacja, a nie ja. I to jak oni tak w ogóle klepią mordą, że to oni sobie wybie- wybierają zawodników i to oni mówią, z kim mają walczyć, to dla mnie jest trochę nie do przyjęcia i dla mnie jest bardzo dziwne.
A podaliście sobie z Alanem rękę?
Nie, i sobie nie podamy.
To naprawdę ten konflikt jest bardzo, bardzo zaostrzony. Jak widziałam waszą wczorajszą konfrontację, no to tam naprawdę takie słowa padały.
No skakał jak pajac. Hmm, hmm.
<laughs> Dzisiaj też skakał.
Naga- nagadał się za czterech.
No ale ty też tam, wiesz, odpaliłeś się mocno.
No słuchaj, jak ktoś e, od takiego długiego czasu mnie obraża i mówi o jakimś podawaniu i o siadaniu na wibratory, no to, to raczej nie będzie to dla mnie e, przyjemne i nie będę stał i biernie to wszystko przyjmował. No,
Nie no tak, no z takimi rzeczami to jest totalna przesada. E, natomiast e, co ty jesz? <laughs> Papierki jakieś, taki głodny jesteś.
no dokładnie.
Papierki, Michał je papierki, bo jest taki głodny.
Po walce zawsze jesteś następny.
O, Greg, chodź na chwilę!
Jesteś następny.
Chodź na chwilę!
A i co teraz ustawiasz walkę?
Nie następny, bo chcę, wa- chcę u was walczyć, Greg.
To jest far, farmazon, straszny farmazon.
Nieprawda.
Straszny farmazon. Nie, nie powiedziałem.
Podobnież, podobnież w narożniku mnie wyzywałeś w ten, po zakończonej walce.
Nie, no przestań. Przestań, powiedziałem po prostu przed podpisaniem kontraktu, nie, po podpisaniu kontraktu, nie, zapytał mnie gość z Fame, jak w jaki sposób chciałbym wygrać walkę z Szeligą.
Że, że ja jestem następny. No.
Na kamerach to jest, nie?
A, no, no.
Ja powiedziałem, że duszenie za pleców, bo to jest jedna z ulubionych technik trener, u trenera Mirka i fajnie by było w ten sposób wygrać.
Duszenie za pleców. Uuu.
I wiesz, udało się. No i chodzi mi o to, że fajnie by było pójść i sobie przytrenować to też u trenera Mirka, bo trenera Mirka bardzo lubię. A poznałeś mnie teraz?
Gratuluję. Tak.
Bo i ty muszę to wyciąć i się, że się przedstawiłem.
No.
Również gratuluję, nie?
Dobra, dobra.
Ogólnie.
No i żaden farmazon.
Fajny chłopak jesteś, Greg, nie? Tylko szkoda, że wygrałeś z Szeligą. Nie. <laughs> No. I szkoda, że tym duszeniem za pleców. No. Dobra. Trzymajcie się, gratuluję panowie.
No widzisz, może do zobaczenia. Żadna waleczka, tylko...
Nie, no myślę, że nie. Nie za bardzo ma to sens. No nie, no Greg...
Ale że żeby u was trenował, o tym mówię.
A, myślałem, że walka.
Nie, walka to nie.
Nie, nie, nie.
Nie, no to byś to zaklasował, myślę.
Mm.
E, dobrze, Michale, powiedz, w którym momencie odczułeś, że Alan to już nie da rady?
W drugiej rundzie, jak już się zaczynał kłaść, już zadawał coraz mniej ciosów, coraz lepiej łapałem ten dystans, mogłem uderzać i, i on już tak, no nie za bardzo, już tak nie czułem w ogóle jego siły ciosów.
A jesteś, zado- jesteście w ogóle zadowoleni z występów każdy, każdego z zawodników Akademii?
Nie wiem, no to trzeba rozmawiać z trenerem. No zadowolony trener na pewno nie jest, bo jednak Ewa i Szeliga przegrał, no to nie można być.
No ale ty jesteś zwycię- zwycięzcą.
No ale to, no ja jestem zwycięzcą, no ale z wszystkich zawodników to nie wiem, czy trener jest zadowolony. Trzeba rozmawiać z trenerem.
Michał, ja mówię, muszę ci powiedzieć, że jest taka dysproporcja pomiędzy tym, jak na, po konferencji przyszedłeś i rozmawialiśmy i ty po prostu mówiłeś tak, no, co, jak, dobrze.
Bo ciężko się rozmawia w takich emocjach.
<laughs> A teraz wiesz, ja wiem, bo ty byłeś pod emocjach, ale to widać po tobie, jak ty jesteś, jak masz emocje w sobie, to naprawdę tak.
W ogóle mi się nie chciało już z nikim rozmawiać, a musiałem, musiałem. No chciałem udzielić tych wywiadów ze względu, że to jednak są obowiązki medialne, a ja próbuję do tego podchodzić zawsze w taki sposób dosyć profesjonalny, mimo iż jestem youtuberem.
Właśnie, jesteś youtuberem. A kiedy E B B? Kiedy będziecie na konferencjach?
No myślę, że już zaczniemy wszystko powoli.
Cloud?
Jesteśmy na Fame, także no, no. Nie wiem, no jesteśmy na umowę zlecenie. Jak Ebe napisze, to na pewno to będziemy robić. Także pozdrawiam cię, Ebe, serdecznie.
Mhm.
Mój przyjacielu, pozdrawiam cię.
Pozdrawiamy Ebę. A tam stoi pewnie. <laughs> Tak?
Może być. Nie wiadomo, gdzie on jest. Dobrze, bo Ola, bo już cichy czeka, patrz jak na mnie wypatruje. Już jest tak zły, że masakra.
Dobrze.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
No dobrze. Dziękuję.